Nie szukaj uspokojenia, potwierdzenia tego, że nic ci nie jest u twoich bliskich czy u innych osób. E, czyli część druga naszego tego tygodniowego cyklu Nie karm swojej nerwicy. O co chodzi w tym nieszukaniu potwierdzenia czy uspokojenia u bliskich osób? E, otóż chodzi o to, żebyś sprawdził, sprawdziła, czy nie masz może takich osób, które są dla ciebie takimi kołami ratunkowymi w momencie, kiedy czujesz kryzys i szukasz jakiegoś takiego potwierdzenia i poczucia się trochę lepiej. Chodzi o to, że te koła ratunkowe często są dla nas takimi kołami, ale wypełnionymi cementem. One może pozornie na chwilę rzeczywiście dają nam takie wrażenie, że ratują nas, ale de facto, jak to koła betonowe, ciągną nas w dół. O co chodzi? Może być to na przykład taka sytuacja, w której e, na przykład nie radzisz sobie z jakąś myślą. Tak? Już wiesz, tak naprawdę już sobie sobie powiedzieliśmy, że nic ci nie dolega, ale ta myśl jest uporczywa, tak? Mówi, że a może jednak jesteś chory, a może, może jednak coś jesteś w stanie zrobić, może jednak e, e, po prostu jest jakieś duże prawdopodobieństwo tego, że może coś się wydarzyć, możesz zachorować, możesz coś komuś zrobić, może coś się stać i to cię męczy. I szukasz takiego potwierdzenia w bliskiej osobie, przychodzisz do męża, żony, kolegi, przyjaciela, kogoś, kto, komu powierzasz takie sprawy i szukasz u niego zapewnienia. I mówisz, ale powiedz, to chyba nie jest możliwe, że to się wydarzy, co ja myślę. A może to jest małe prawdopodobieństwo, ale myślisz, że naprawdę mogę być chory? I ktoś ci powie, nie, no daj spokój, naprawdę, to wszystko jest z tobą w porządku. I na chwilę łapiesz się tego koła ratunkowego i mówisz, no tak, okej, okay, to tak, to wszystko chyba ze mną w porządku. Ale zobacz, jeżeli rzeczywiście już jesteś, może rozpoznajesz u siebie te objawy, to pewnie też zauważyłeś, zauważyłaś, że to ci daje ukojenie, ale tylko na chwilę. Do czasu kolejnej wrzuty nerwicowej, kolejnej wrzuty myśli e, i raptem, która znowu cię wyprowadza z równowagi i znowu szukasz tego zapewnienia. I tak możesz biegać i wkurzać swoich bliskich najzwyczajniej w świecie, grać na ich, powiedzmy, wytrzymałości, ile dadzą radę jeszcze cię uspokajać tak naprawdę, a to uspokojenie powinno przyjść z wewnątrz, ze zrozumienia tego, czym jest natrętna myśl, odpowiednie jej traktowania. To jest ta pierwsza sytuacja. Druga sytuacja to może być taka, gdzie szukasz zapewnienia u bliskiej osoby i takiego ratunku, takiego koła ratunkowego w sytuacji, kiedy poczujesz, że zbliża się lęk. I wtedy automatycznie chwytasz za telefon, za cokolwiek po prostu, albo biegniesz do kogoś i mówisz, rozmawiaj ze mną, rozmawiaj, bo czuję, że coś złego się ze mną dzieje, rozmawiaj, żebym mógł przenieść uwagę. Czyli de facto uciekasz. Nie dajesz sobie poczuć tego, co powinieneś poczuć, czyli zobaczyć, aha, to jest lęk, dopuścić to, czyli nie dajesz sobie szansy na zdrowienie, a w zamian za to uciekasz i robisz po prostu sobie takie prowizoryczne koło ratunkowe, betonowe koło ratunkowe. Zobacz, czy odnajdujesz się w którejś z tej sytuacji i jeżeli tak, to przestań to robić. Po prostu.
Pozwól sobie świadomie to przeżyć. Sam znajdź w sobie tą drogę do zapewnienia siebie, że tak naprawdę nic ci nie zalega, że myśl to jest tylko myśl i że możesz z nią zostać i nie musisz szukać potwierdzenia i uspokojenia dla jej nieprawdziwości, dajmy na to, u kogoś bliskiego. I z drugiej strony nie uciekaj przed poczuciem lęku w rozmowę z, z kimś innym, żeby tylko cię w jakiś sposób odciągnął od czucia. Przeżyj to świadomie i zobaczysz, że rzeczywiście strach ma wielkie oczy, a ty dzięki tej konfrontacji zdobędziesz satysfakcję, na której będziesz mógł budować kolejne kroki do wyjścia z nerwicy. Tyle na dziś. Jutro dzień trzeci i trzeci czynnik, jak nie karmić swojej nerwicy.